Skończyliście? Ta już gotowa, panie profesorze.
Gdzie ją postawić? Może od razu załadować na samochód?
Podczas wykopalisk prowadzonych w starożytnych ruinach dwoje młodych archeologów, Derek i Margo oraz ich pomocnik Moki, wpadli nagle w wir ruchomych piasków. Kiedy pył opadł, okazało się, że znajdują się we wspaniałej, ogromnej grocie pełnej wielkich posągów i dzieł sztuki stworzonych przez dawną cywilizację. Na końcu groty znaleźli wielkie drzwi, a na nich napis: Ten, kto przekroczy ten próg, wkroczy w inny czas.
Hanna-Barbera przedstawia film z serii Historie biblijne. Jozue i upadek Jerycha.
Ojej, co to za faceci?
Nie wiadomo, ale nim się zorientujemy, gdzie jesteśmy, trzymajmy się raczej z daleka. Co o nich myślisz, Margo?
Sądząc po ubiorach, pochodzą z wybrzeża.
Może Hetyci?
Albo Chiwici, Girgaszyci, Amoryci, Jebuzyci, albo też nawet Anakici.
A może jeszcze bandyci, łachmyci, pasożyci i lenie ukryci?
<laughs> Wszystko możliwe. Wygląda na to, że jesteśmy jakieś tysiąc lat przed Chrystusem i...
Oni wracają!
Trzeba się ukryć. Lepiej się rozdzielmy.
Patrzyłem ze wzgórza na okolice. Jestem pewien, że tam na dole widziałem ludzi.
Izraelscy wywiadowcy, wyjść! Izraelscy wywiadowcy, wychodzić!
Ouć!
O! To jakiś dzieciak!
Znajdziemy i resztę. Są tam! Pilnuj go!
Izraelscy wywiadowcy, ukryj się na brzegu rzeki!
Nie mamy wyjścia. Skacz!
Biedny mop!
Uwolnimy go tylko wtedy, jeśli nas nie schwytają!
O, udało się.
A niewiele brakowało. Mieliśmy szczęście. O!
Prowadźcie go do Jerycha.
Schwytaliście tamtych dwoje?
Rzucili się w nurty rzeki, z pewnością utonęli.
Wybaczcie nam tę pomyłkę. My, Izraelici, też musimy strzec się szpiegów.
Kim byli tamci ludzie?
To Kananejczycy z Jerycha. Wkrótce połączycie się ze swym przyjacielem, bo właśnie dziś zaatakujemy Jerycho i zdobędziemy je.
Radosna wieść!
Ach, szkoda, że Mojżesz tego nie doczekał. Ale mamy innego wielkiego wodza, wybranego przez samego Mojżesza. To Jozue!
Ludu Izraela, czterdzieści lat błąkałeś się na pustyni. Ale cierpienia twoje kończą się, gdyż dziś, jak obiecał Pan, przejdziemy przez rzekę Jordan i staniemy na ziemi obiecanej. A wy, kapłani, lewici, słuchajcie. Weźcie Arkę Przymierza i idźcie na czele ludu.
To ona! Znajdują się w niej kamienne tablice. Dziesięć przykazań.
Dlaczego niosą ją na przedzie? I to bez żołnierzy. W stronę nieprzyjaciół?
Jozue rzekł, że Pan kazał mu tak czynić.
Z tym ciężarem nie uda im się przeprawić przez rzekę.
Na drugim brzegu widać Izraelitów. Idą w tamtym kierunku.
Dobrze, wybrali sobie najgorszy moment. Wezbrane wody porwą wielu, a tych, którzy nie utoną w nurtach rzeki, dosięgną nasze miecze.
Spójrzcie! Oto oni!
Tylko czterech? Nie widzę ludzi zbrojnych. Co oni niosą? Co to za skrzynia?
Idźcie śmiało! Na środku rzeki zatrzymajcie się!
Na środku? Nie uda im się zatrzymać.
Poziom wody obniża się.
Rzeka opada. Nawet nie zamoczyli stóp.
To tylko kapryśny prąd. Zobaczysz, że za chwilę woda się podniesie i porwie ich wszystkich.
Moi ludzie są gotowi.
Dasz rozkaz przekroczenia rzeki, gdy koryto będzie suche.
A przed Mojżeszem rozstąpiło się Morze Czerwone.
Panie, nie ma wody, gdzie rzeka?
Już!
Udało im się. Przeszli.
Odwagi, Moki! Wytrzymaj jeszcze trochę, nadciąga odsiecz.
Jasne. Nasz cel Jerycho.
Słyszałeś? Izraelici przekroczyli rzekę. Już są niedaleko.
Mogą sobie przejść przez wszystkie rzeki świata, <laughs> ale i tak dojdą tylko do tych murów. Bierz się do roboty, leniu!
Oto jest ziemia obiecana, widzicie? Zielona i żyzna. Da siłę i zdrowie ludowi.
A daleko jest Jerycho?
Tuż za tymi wzgórzami, niedaleko.
A więc twoi wojownicy zaraz tam dotrą.
Będziemy siać zboże i hodować bydło.
Symeonie, a co z Jerychem?
Właśnie. Dano mi rozkaz, aby się zatrzymać.
Nie idziecie do Jerycha?
Jozue rozkazał rozłożyć obóz, aby kapłani mogli dopełnić rytuału.
Jakiego?
Tu będziemy świętowali Paschę, trzeba więc przygotować chleby przaśne. Wyruszymy za dwa lub trzy dni.
Dopiero za trzy dni?
Dlaczego nie nadchodzą? Już trzy dni temu przekroczyli rzekę. Jakie wieści?
Nasz wywiadowca wrócił z obozu Izraelitów.
Czy wie, kiedy przystąpią do ataku?
Królu, oni się zatrzymali. Rozbili obóz i obchodzą święto, które zwie się Pascha.
Ale jak obchodzą? Co robią?
Otóż jedzą przaśne chleby.
Nie pojmuję tych wojowników. Wody wielkiej rzeki dają im drogę, a oni stają i jedzą.
Przepraszam, Symeonie. Powiedz nam, czy nadszedł rozkaz wymarszu?
Nie, nie nadszedł.
Och, biedny Moki. Gdybyśmy chociaż mogli dać mu znać, że idziemy.
Może wam ów młodzian poradzi. Był w mieście jako wywiadowca i poznał je.
Tak, wiem, jak można przesłać wieści.
Jak?
Przez kobietę imieniem Rahab, której dom przylega do murów. Ona sprzyja Izraelitom. Ukryła mnie, a potem pomogła uciec z miasta.
Jak się z nią skontaktować?
Obiecała czuwać każdego wieczoru przy oknie, na wypadek, gdybyśmy jej potrzebowali. To jej dom. Tu was zostawię. Dwoje łatwiej przejdzie niż troje. Aha, załóż to. Pozna, że jesteś od nas. Powodzenia!
Chyba nie trafiłem. To jeszcze raz. Izrael.
Bądź spokojny. Odnajdę chłopca i wszystko mu przekażę. Dodam mu otuchy.
Będziemy w chacie pasterzy. Daj znak światełkiem. Jeden błysk, nie znalazłaś go. Dwa znalazłaś, trzy, wszystko dobrze.
Kiedy Izraelici zaatakują?
Sam chciałbym wiedzieć.
Moi wojownicy są gotowi. Dotarli do ziemi obiecanej. Cóż to? Czy jesteś z nami, czy też pośród naszych wrogów?
Nie, gdyż jestem wodzem zastępów Jahwe i właśnie przybyłem.
Mów, co pan mój każe swojemu słudze. Posłuchajcie rozkazów. Dziś rano wyruszamy na Jerycho. Weźcie Arkę Przymierza, a siedmiu kapłanów poniesie przed nią siedem trąb z rogów baranich. Okrążycie miasto, a mężowie zbrojni niech idą przed arką. A wszystkim rozkazuję, niech nie słyszą głosu waszego i niechaj żadne słowo nie wyjdzie z ust waszych, póki nie powiem. A kiedy okrążycie miasto, powrócicie do obozu.
Powiedział, że mamy wrócić do obozu? I to wszystko?
Ruszać się tam żywo!
Nie widać Izraelitów?
Jeszcze nie.
Być może odstrasza ich widok męża takiego jak ty. Czy zawsze wywierasz takie wrażenie na kobietach? Słowa otuchy od przyjaciół przyjdą z Izraelitami.
Coś się musiało stać.
Tam! Coś błysnęło.
Odpowiedz. Teraz nada wiadomość.
Widziała go. Wszystko w porządku. Och, to bardzo dobra wiadomość.
No, nareszcie przyszli.
Jesteśmy gotowi!
Czemu oni milczą? I co niosą na tych drążkach?
Nie wiem, królu. To jest to, co nieśli, kiedy rzeka się zatrzymała.
Jakieś czary? Magia? Nieważne, cokolwiek to jest, nie przejdzie przez tak potężne mury.
Oni tylko maszerują.
To wygląda tak, jak parada.
Gdyby tylko znaleźli się w zasięgu naszych włóczni.
Królu, spójrz! Wracają do obozu!
Odwrót? Zanim zaczęli bitwę?
Może przelękli się na widok naszych murów?
Nie wydali nawet głosu. Żadnego okrzyku, nic. Tylko deli w te swoje trąby.
Pochód? Po co był ten pochód przy dźwiękach trąb?
Jutro, Symeonie, rozkażesz ludowi, aby uczynił to samo. Ależ my walczymy, Symeonie. Siejemy ziarno niepewności. To atak na ich umysły.
Tak, my atakujemy ich umysły, a z tego wszystkiego ja już całkiem tracę głowę.
Co oni robią teraz?
Maszerują.
Co oni robią teraz?
Maszerują.
Maszerują.
Okrążyli miasto jak wczoraj i wracają do swego obozu. Królu, wysłuchaj mnie. Moi szpiedzy zrobili plan izraelskiego obozu. My zaatakujemy ich.
A może oni właśnie do tego chcą nas zmusić, abyśmy weszli zza murów?
A może myślą, że nie zaatakujemy?
Ale może oni myślą, że my będziemy myśleli, że oni tak pomyślą, a my nie pomyślimy. O co im chodzi? O co?
Derek, spójrz tam. Czy to muki?
Patrz! Zauważyli nas.
Czekaj, tak zawsze robią w westernach. Oj, musisz to niestety poświęcić. Prawdę mówiąc, nie było ci w tym najlepiej.
Wiesz co? Trochę się tym zmęczyłem.
Co on pisze? Muzyka ładna, ale kiedy atak?
Ja też bym chciał wiedzieć.
Przepraszam, nasz przyjaciel z Jerycha przesłał list. Na odwrocie jest jakiś plan.
Plan naszego obozu. Chcą nas zaatakować. Musimy uderzyć pierwsi. I lękam się, Jozue, że już nie wystarczą nam trąby.
Będziemy posłuszni rozkazom Pana. Ufaj i naucz się korzystać z wielkiej siły człowieka. A nie jest to siła mięśni, to wiara w Pana.
Ale jak to?
Zaufaj! W innych bitwach będzie nam potrzebny twój miecz i męstwo, ale Jerycho zdobędziemy bez tego. Oto kres twego oczekiwania, Symeonie.
I żaden z naszych wojowników nie zginie?
Ani jeden. Tak powiedział mi anioł, wysłannik Pana. Moje rozkazy były rozkazami Pana. Będzie on czuwał nad nami jutro przed Jerychem. Jesteśmy w jego rękach i spełniamy jego wolę.
Słyszałeś już?
Wspaniale, co?
Dla nas tak, ale nie wiem, czy wspaniale dla niego.
Przecież wkrótce zdobędziecie miasto.
Zdarza się, że w oblężonej twierdzy obrońcy przed atakiem likwidują jeńców, którzy mogą sprzyjać oblegającym i wywołać w mieście bunt.
Nie ma rady. Musimy dziś w nocy uwolnić Mokiego.
Czy możesz nas tu ukryć?
To bardzo nieostrożne. Król przykazał, by jego ludzie przeszukiwali wszystkie domy. Lepiej, żebyście teraz weszli na górę i ukryli się na dachu. Czy jutro Izraelici zrobią coś więcej niż tylko paradę?
Jestem prawie pewien, że zrobią o wiele więcej.
Synowie Izraela, dzisiaj Jerycho będzie nasze. Dzisiaj obejdziemy miasto dookoła siedem razy. Potem na znak mój podniesiecie okrzyk wojenny. Krzyczcie z całej mocy. Krzyczcie na chwałę Pana, albowiem Pan oddał miasto w moc waszą.
Jeńcy.
Nie widzę Mokiego.
Mam nadzieję, że... Patrz, idzie tam!
Ostatni, jak zawsze, kiedy chodzi o pracę.
Za nimi!
Hej ty, wylewasz zaprawę!
Jak zejdzie na dół, złapiemy go i zwiewamy. Pamiętaj, jak tam się nie uda, to koniec!
Dlaczego oni grają ciągle to samo? Jak długo to już trwa? Ile dni? Dwadzieścia, trzydzieści?
Dzisiaj jest siódmy dzień, królu.
A mnie się zdaje, że to trwa już wiecznie. Co dzień ta sama muzyka.
Królu, dzisiaj jest trochę inaczej. Okrążają miasto po raz drugi. Nigdy tak nie robili. Może chcą atakować?
Bądźcie gotowi. Rozkaż ludziom, by najpierw mierzyli w tych z trąbami.
Teraz! Ua!
Hej, wracaj! Ten chłopak ucieka! Gonić go!
Co to za tumult?
Zbiegł jakiś niewolnik.
Więc goń go! Na co czekasz?
Wszędzie go szukają. Nie możecie tutaj zostać.
Znasz jakiś schowek?
Tak. Ukryjcie się w jaskini pod miastem, gdzie płynie podziemna rzeka. Podnieście drewnianą kratę na ulicy i zejdźcie na dół.
Idziemy!
O, aż mi się kręci w głowie. Ile już razy przeszli dokoła?
Prawie siedem.
Gońcie ich, ja wracam tam. Jak się wydostaną, łucznicy na murach zajmą się nimi.
Stanęli!
Pewnie zaraz rozpoczną atak.
Szybciej!
Nie ma wyjścia!
Musi być jakieś wyjście.
Co robić?
Deska!
Jaka deska?
Przeszliśmy po niej. Mam nadzieję, że nas utrzyma.
Rozkazuję, krzyczcie! Krzyczcie wszyscy na chwałę Pana!
Patrzcie, Jozue! Chodźmy, nie jesteśmy tu już potrzebni.
Pan ocalił Rahab i całą jej rodzinę, bo ukryła wywiadowców, których wysłał Jozue. I dał Pan Izraelowi całą ziemię, którą przyobiecał, i dotrzymał wszystkich obietnic, które dał ludowi Izraela.